Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry Farming Simulator 22. No i dzisiaj będzie to bardzo szybki odcinek, bo dzisiaj jesteśmy na mapie Bockowo, które zostało przekonwertowane. Waga tej mapy to jest prawie 400 mega, nie wiem, jakim cudem to tyle waży, ale pomijam to. No i co, przejdźmy sobie do PDA. PDA jest takie jakieś, mamy 9 pól, jak to na Boćkowie. Tu możecie sobie zbudować gospę. No wszystko niby takie ok, tak jak było w 19, poprzenoszone to, bo tak to wygląda, jak to Bockowo. Tutaj mamy góry, góry, no to tutaj już będziecie mieli problem z jakąś 60 czy z 30 na tych polach, bo to ktoś chyba się z terenem pobawił za bardzo. No nawet kurde widzę modele są chyba, drzewa są chyba z 19, tak mi się wydaje. Niektóre są chyba nawet jeszcze starsze. Tu mamy taką dużą łąkę. Oczywiście pola możecie sobie kupić, jak chcecie tutaj grać, możecie sobie gospę jakoś zbudować, pograć. No, ale to nie jest oficjalne Bockowo od Boćka. No i tak, tutaj mamy zakończenie mapy. No mówię, 9 pól to jest największe, tak jak było. To jest nie za dużo, możecie sobie tutaj coś porobić, ale pierwsze błędy, jakie tutaj są. Chodzący ludzie, to jest w ogóle hit internetu tutaj. I to bardzo hit internetu. W ogóle samochody gdzieś tam jeżdżą też w powietrzu. O, jak widzicie. Lewitujące sarny, to jest taki dodatek do mapy. Tutaj chłopy bączki sobie kręcą. Także tam jest taki sektor. Co do sklepu, to zaraz wam pokażę. Kupimy coś standardowego, najtańszego. Pokażę wam sklep, gdzie się znajduje. Kupmy sobie tego Masejka. I sklep znajduje się tutaj, także nie jest tak, jak powinien być na polu. Jest gdzieś daleko poza mapą. Wiadomo, jest mod na sklep w tym miejscu. No ale no nie można go, no wiadomo, lepiej, żeby ten sklep działał. I co najlepsze, nawet jak sobie kupicie ten ciągnik tutaj poza mapą, to nim nie wrócicie, bo jak widzicie, wejście jest znikome tutaj, także no. Także tak to by wyglądało to Bockowo. Także dużo wam już nie powiem o tej mapie, bo tu nie ma w ogóle co o tym mówić. No mapa jest po prostu no, nieudanym konwertem. Oceniam ją i tak dosyć wysoko, bo ocenię ją jako 5 na 10 zachęci za to, że ktoś chciał przenieść tą mapę w ogóle, ale to i tak jest bez zgody Boćka powydawane. No dużo poprawek wymaga. Jeżeli naprawdę chcecie sobie tutaj pograć na tej zbugowanej mapie, macie link w opisie, pobierajcie, grajcie, nie wiem, róbcie sobie tutaj co tam chcecie. No ale co, ja będę się z wami żegnał. Jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i suba. Do następnego, trzymajcie się, cześć.